Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Retro Niedzieli. Dziś postanowiłem nagrać grę, która swojego czasu... No, znaczy swojego czasu, w sumie to ona chyba jest na każdym Windowsie XP, no ale Windows XP z racji, że już parę lat temu stracił wsparcie, nie chwila, parę lat temu? No jakoś niedawno w sumie stracił jakby wsparcie systemowe, tak, nie ma żadnych dodatków i tak dalej. No, to stwierdziłem, że no, warto nagrać tę grę, warto nagrać, jest to w pewnym sensie gra retro, aczkolwiek niewiele osób wie, że tak naprawdę Space Cadet to jeden z trzech stołów, jakie znajdowały się w grze właśnie 3D Pinball. I tylko, że to jest najbardziej znane, więc stwierdziłem, że właśnie to pokażę. I rzecz jasna, legenda głosi, że tutaj jakieś misje się wykonuje czy coś. Ale ja wam powiem, że nigdy jakoś nie zwracałem na to uwagi. A właśnie, żart growy, przecież nie może się obejść ten program bez żartu growego. Więc żart growy. <laughs> Dobra, to był pierwszy suchar. <laughs> A dobra, więc żart growy. <clears throat> Jaka jest ulubiona gra Aleksandra Kwaśniewskiego? Polanie! <laughs> Dobra, to teraz gramy na serio. No niestety przez moje lamienie no straciłem możliwość... Znaczy straciłem piłkę. Na czym polega pinball chyba nie muszę mówić. Nie ma właściwie znaczenia, w jakiego pinballa byśmy grali. Zawsze polega on dokładnie na tym samym, tylko stół jest inny i w inne miejsca ta piłka może trafić. No i tutaj właśnie trzeba w tarczy misji trafić, żeby dostać jakieś misje. Pamiętam, że kiedyś nawet udało mi się zapalić to całe pole, ale nie mam pojęcia jak to zrobiłem. W sumie powiem wam, że pewnie da się tą piłką jakoś tak sterować, nakierować ją na odpowiedni tor, ale jest to dosyć trudne. Ja zawsze nawalam tak, żeby się po prostu odbiła, nie?
O! Zawsze towarzyszy mi wielkie zdziwienie, że że o! Udało mi się to zrobić, na pewno na pewno zrobiłem to świadomie, nie? Można też robić tak zwany tilt. Tak, czyli poruszać stołem, ale nie możemy tego zrobić za długo, bo się nam fliper zablokuje. No błagam was! Naprawdę? Naprawdę? Serio? Tak źle mi idzie? No dalej, piłko, odbijaj się! Znaczy... Nie, ale ogólnie wielki szacunek dla ludzi, którzy potrafią świadomie nakierować tą piłkę tak, żeby ona trafiła w to pole misji. Naprawdę wielki szacunek, bo ja na przykład nie za bardzo się orientuję, gdzie ją wystrzelę. Czasami się wydaje, że wystrzeliwuję ją dokładnie tak samo, a ona jednak pojawia się w zupełnie, zupełnie innym miejscu. Co jest dosyć dziwne. O, na razie dobrze mi idzie. Piłka jeszcze nie wylądowała. <laughs> Poza tymi odbija... Nie, jak to się nazywa? Paletki? Nie no, paletki to w tenisie. Dalej! Tak sobie też myślałem, nie, że w sumie jak pinballa nagrywam, no to może by nagrać jeszcze jakąś grę z Windowsa XP, ale szczerze chciałoby się wam oglądać Pasjansa Pająka. Znaczy, wiem, że są takie ewenementy, takie osoby, które nagrały z tego filmiki. W ogóle, cześć, witam was bardzo serdecznie w Zagrajmy w Pasjans Pająk. <laughs> Dzisiaj w 101 odcinku w końcu nauczyłem się, jak w to grać. Specjalnie podłączyłem kierownicę, żeby lepiej mi się grało, ponieważ na myszce to nie jest to samo. Pasjans Pająk tylko na kierownicy. Chociaż może saper, tak, to by mogła być dobra myśl. Saper w sumie byłby ok, ale to jest daleka przyszłość, bo tak jak wspomniałem, pierwszych 8 odcinków mam już zaplanowane. I no, tego się trzymajmy. Musi być jakaś różnorodność, nie mogą być same gierki na NES-a. Oj, coś tutaj zatrzymałem, ale już wracamy do gry.
Ja, tak prawdę powiedziawszy, nie za bardzo wiem, co mam mówić o tej grze, no bo jak w sumie opisać pinballa, nie? Okej, zostały mi dwa wyrzuty. Chwila, czy ja gram to w... Teraz już nawet nie ogarniam, czy ja gram w to drugi raz, czy po prostu mam tyle piłek, a jeżeli mam tyle piłek, to dlaczego? Co na to wpłynęło? Bo ja pamiętam, że zawsze były trzy piłki i potem już było koniec gry. Chyba że się jakimś cudem zdobyło dodatkową, bo to też jest możliwe. No brawo! Fajnie, że mogłem na tym zapanować. Mam 1 008 000 punktów. Świetnie. Aż się wpiszę. Oczywiście nikt przede mną w to nie grał, więc wiadomo. Ale nic to! Gramy jeszcze raz, ponieważ filmik trwa dopiero 7 minut. Coś dłuższego można jak najbardziej nagrać. Tylko jak to się odpalało z powrotem? Chwila. Tak zrobimy. Tak zrobimy, to są takie domowe sposoby. No, wyrównaj się. Okej, teraz będzie dobrze. No i gramy drugi raz. Teraz wynik będzie jeszcze wyższy. Będzie jeszcze lepszy niż poprzedni. A, i jak chcecie grać w ten sposób, że tak cały czas będziecie nawalać paletkami. Co? No to nie polecam, bo stanie się to, co przed chwilą się stało. Chociaż tak naprawdę to, co się stało, to czysto losowa sytuacja. Nie miałem za bardzo jak tego odbić. No, a jeżeli chodzi o taki pinball w wersji flipperowej, realnej, to w sumie w co ja grałem? Grałem w ten. Pamiętam, że był taki pinball, co się nazywało Rodzina Addamsów. To było dosyć fajne. To chyba na jakiejś wycieczce w to grałem. I nie doszedłem tam daleko. I jeszcze było coś z rybami. Coś z rybami. Może ktoś był w tym miejscu i to kojarzy. Bo z tego co wiem, ten flipper z Addamsami jest dość znany, jest taki dość popularny. I myk!
Już myślałem, że się nie odbije. Taki współczesny youtuber. Patrzcie, patrzcie, jaka ta piłka jest, nie, jak ta piłka leci, to będzie w śmiesznych momentach. Ha, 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 ha. Śmieszne, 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 śmieszne. Nie, to nie jest śmieszne. To, że robię z ciebie kretyna przed kamerką, nie jest śmieszne. Powiedział Dragotrim, po czym nagrał vloga w jakości HD <laughs> w pokoju, gdzie rządzą piksele, nie? Ale to szczegół, dobra. Ja mogę, no. Ja jestem biednym youtuberem, ja mogę. O! Coś się zapaliło, coś musiałem dostać w prezencie, tylko tak jak wspomniałem, udało mi się zapalić całe to kółko, ale teraz sobie przypomniałem, że przecież tu się pojedyncze światła też zapalają. I te światła naokoło, na tym obwodzie tego koła mają ten. Mogą zmieniać kolory. Tak, to jest tu... Nie! Bu. Ale nic, to jeszcze możemy grać. Teraz z całej epy wywalimy tę piłkę. No coś czuję, że rekordu to mi się nie uda pobić, bo patrzę, ile mam punktów. Patrzę i oczom nie wierzę, no. To jest... To nie jest to samo, co jak... O! A może jednak? Tak, to pobije swój rekord z żałosnego na trochę mniej żałosny. To uczucie, kiedy chcesz coś zrobić w tej grze, ale wiesz, że piłka jest tam na krańcu stołu i nie masz na to absolutnie żadnego wpływu. W niektórych pinballach są jeszcze te paletki w innych częściach stołu, nie? No dobra. Myślę, że to wszystko, co mogę wam pokazać. No co ja będę wam dalej pinballa pokazywać? Ale chciałem nagrać tę grę. Kiedyś nawet padła taka propozycja i uważam, że gra jest jak najbardziej retro. No ma już swoje lata. No i nazywa się 3D, pomimo że no 3D, no pozornie to jest 3D, tak? A póki co się z wami żegnam. W następnym odcinku nagramy grę, znaczy ja nagram grę, a wy sobie będziecie mogli obejrzeć grę na Amigę.